Cześć, witajcie, witam was na moim drugim kanale. Koncie, kan- nie wiem, ale jest to mój pierwszy odcinek na tym koncie i pomyślałem sobie, że pójdziemy sobie do R T V Euro A G D, bo chcę zobaczyć jakieś fajne oferty, bo albo jest Black Friday i no i zobaczymy jakieś fajne oferty. Więc widzimy się za chwilę. A tak w ogóle bym był bardzo wdzięczny, jakbyśmy zrobili sto obs do świąt. Wiem, że jest już no, dosyć mało czasu, bo chyba półtora miesiąca albo miesiąc, o ile się nie mylę. Ale naprawdę bym był wam bardzo wdzięczny, jakbyśmy dobili te sto obs do świąt. A i z chęcią was zapraszam na moje główne konto. I możecie tam dać obs. Nie zmuszam was. Może będę mówił trochę głośniej, bo nie wiem, czy mnie słychać. Trochę chodziłem przez Manhattan i zobaczyłem jakieś fajne tam gadżety. Jakieś radyjka i jakieś słuchawki. Fajnie, ale pewnie z trzydzieści złotych. Ogólnie plan jest nic nie kupić, po prostu zobaczyć oferty, ale mam przy sobie czterdzieści złotych. Więc może na coś się skuszę, ale wątpię. Dobra, już blisko. W sumie to już tam widać. Nie, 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 nie wiem, czy widać, ale tam jest... Y, ja, to się nazywało? Nie wiem, bil, billboard R T V Euro A G D. O. Dobra. Jest już bardzo blisko. Ile osób tam jest? Co jest? Dobra, wchodzimy. Jest najnowszy Z Flip siedem. Jest, szukałem cię. Ogólnie jest to mój wymarzony main. Yy, no. Edge pięćdziesiąt Neo. No bo jest fajny. Jest... Ma fajny tył na pewno. A nie to co mój Samsung y, A czterdzieści. <laughs> Jest to mój plan B, ale przy Motorola zostaję, bo niestety mnie na niego nie stać. Ale fajny jest, no nie, no nie, po, no nie powiem, że nie, bo jest fa- Wyciągnąć się go nie da. Szkoda. Ogólnie ten tablet wygląda komicznie, jak laptop X D. Ba- bardzo mi się podoba to nowe One, One U I siedem. Jaki jest ten mały w ogóle, co jest? Laptopiki, nie potrzebuję żadnego. O. Ogólnie trochę się boję tutaj nagrywać, bo boję się, że ktoś mi zwróci uwagę, że tu nie można nagrywać. Więc staram się tak nie na widoku, więc chodzę tymi tylni, tylnymi ścieżkami. Ale jest. O, jest mój wymarzony głośnik. J B L e, Party Box Stage trzysta dwadzieścia. Jest w sumie w cenie nowego Samsunga, znaczy Samsunga S dwadzieścia cztery <laughs> X D. Też bardzo bym chciał te słuchawki. Albo te. W sumie nie wiem, czym one się różnią, niczym, kolorem tylko. Okej, no fajna taka pralka. Nie, a nie wiem po co mi, ale fajna. O, widzę mój głośnik, który mam taki, ale że niebieski. Mam identyczny prawie, że. Tyl-, no, znaczy mam identyczny, tylko kolor inny. Zobaczmy głośniki. Bo naprawdę są w atrakcyjnej... On kosztował niedawno jeszcze dwieście złotych. O wilku mowa, mówiłem o takim. Fajna klawa od SteelSeries, od, od SteelSeries. Dobra, nie umiem się wypowiadać. O, jakiś czas temu był bardzo znany ten głośnik od Tracera. O, przepraszam, ten. Ma czterdzieści pięć watów. Ma gdzieś pewnie, nie wiem, z trzydzieści czy coś. Nie wiem, było mnie po tej stronie telefonów. O, E pięć, o. Łocie, panie. Ale Motorola pole, pole, poleciała, nie? Bar-, bardzo drogo jak za telefon. Widzę, że Xiaomi pró-, próbuje dogonić, ale no niestety Motorola nie dogoni. Czy tu działają Google Mapsy? Serio? Ej, tu serio działają Google Mapsy na, na tym.
Aha, wyjść nie potrafię. O, tak się wychodzi, Oliver. Brawo. I tu jest sklep Play nawet, co jest? Do, okej, idę. O, czemu ja ominąłem tablety? O, jest ten Huawei MatePad, bo mam matowy ten ekran. Ale ładnie chodzi ten do... Jak się, jaki miły w dotyku on jest. Ej, wow, naprawdę jest przekozacki. O! On mi przypomina mojego pierwszego tableta, bo o, on był takich roz, rozmiarów właśnie. A nie da się przesunąć. Dobra, idę i serio są przeceny. Naprawdę są przeceny. Więc są fajne oferty. I wydaje mi się, że jeśli potrwają trochę dłużej, czyli jeszcze, nie wiem, około dwa tygodnie, to może będę miał nowego maina, czyli Moto Edge pięćdziesiąt Neo. Dobra, jeśli, do, jeśli dotrwałeś do końca, to naprawdę bym był wdzięczny, jakbyś dał plusika gdzieś tutaj. <clears throat> No i co? Ja się z wami już żegnam. Cześć i na razie.